Hej siemanko, witam was na moim gierkowym kanale, jestem Kjubson_Games i dzisiaj nagrywam dla was odcinek z Doge Futa 20. Między innymi chciałem dzisiaj z wami zagrać w Pack and Play i w różne inne, na przykład otworzymy także paczki z Lightning Road. Myślę, że częściej pogramy w Pack and Play, może zrobimy drafta. Różnie to będzie wyglądało. Zobaczymy, jak moje nowe transfery, moje transfery tak naprawdę, bo wczoraj wystawiłem bardzo dużo cennych kart, więc może niektóre się sprzedały i sprzedały się Mbappe za milion, Neymar Headliner za 7 milionów oraz Robert Lewandowski za 5 milionów. No teraz się tak wzbogaciliśmy, że to jest naprawdę masakra. Mamy 14 milionów, widzowie, no. To jest bardzo długo, więc będę mógł zakupić sobie P. A nie, jednak nie. A myślałem. Ronaldo. Dlaczego oni dają to takich 39, powiadasz? A ja mam Van Dijk'a. 34, 40 milionów. Damy go za 30 milionów, widzowie. Za 30 milionów go damy i zobaczymy. No nieźle, poważna sprawa. Ale ja zaczynam grać w Pack and Play. W następnym odcinku możliwe, że zrobimy SBC o Messiego 97. A ja zaczynam grać w Pack and Play. Słuchajcie, jeśli do końca tego roku będzie 85 subskrypcji, słuchajcie, to w każdym filmiku z kamerką będę występował będę miał po prostu kolorowe włosy. Więc możecie się postarać naprawdę. I czy będzie warto, to zależy od Was. Zobaczycie mnie w kolorowych włosach. Bardzo rzadko w ogóle w nich jestem. Nawet tak rzadko, że nie wiem nawet w jakie słowa to określić, jak rzadko. Mam nadzieję na jakiś dobry traf. Jeśli pod tym filmikiem będzie 5 łapek w górę, jutro pojawią się dwa filmy. O, Harry Kane, witamy pana. Dang, Doherty. No tak sobie. O, fantastycznie to wyglądało, Brazylia LS. I niestety tego, czego ja nie lubię. Shearer. Alan Shearer. Zagramy może w moją nową wymyśloną grę.
O, Nedved. Zgadnij o lub Quixel. Dwie legendy w paczce. Co tutaj się wydarzyło w Pack and Play? Dwie legendy w paczce. What? Czy wy to wiedzieliście? Niesamowite to jest. Niesamowite to jest. Ależ są trafy w tych paczkach. No naprawdę. Niezłe. Poza skalę. Tylko trochę nie mam zgrania. Ej! Dlaczego? Jest Fernandez jakiś, którego w ogóle nie znam. Tu może pójść Axel lub Alex Iwobi. Ja nie pamiętam zbytnio. Kolasinac, zapraszamy Cię. A tutaj co będzie, to ja nie mam pojęcia, słuchajcie, zielonego. Może być Anglik. Anglik, którego oczywiście nie mamy. I Bośnia i Hercegowina. Z Bośnią to może by się dało coś zrobić, ale z Hercegowiną nie. Mniejszych szans. A ogólnie jakie mamy karty? Nie no, Nedved. I wy mi mówicie, że ja go nie widziałem. No nie wierzę. Dobra, myślę, że dobrze. Dobry skład mi się udało wymajsterczykować. Ale najbardziej się obawiam, jaki będzie miał przeciwnik. Już widzimy zgranie Maguire z Ożerem, Salah, Nesta. Porządny skład. I wycisnął te zgranie. I ja oceny nie wycisnę, znając życie. No właśnie. O 3 punkty przegrałem. Szkoda. Co to jest za paczka? Aha. Abraham. To Tami, czy Tomi Abraham może się przydać. Witamy Jesse Lingarda. Witamy Ciebie, powinniśmy raczej dać. Pack Opener Champions. De Vrij. Haaland. Erling Braut Haaland. Niezły traf. I Korn. Przeciwnik ma Korneta. Nie mam Ariasa, który niezbyt mi się przyda. Zagadou i Diakhaby, dwóch Francuzów, na tej samej pozycji. Areola.
Mogło być lepiej, ale tak naprawdę mogło być też gorzej, więc ja powinienem się z tego cieszyć. Dlaczego ja nie mam Özila? Ja nie chcę Sabitzera, lubię tego zawodnika. Bardzo lubię Lipsk nawet. O kurde, Garrinche to chciałbym wygrać, widzowie. Garrinche za każdą cenę chciałbym wygrać. Garrincha, wow, w ogóle nawet jak jego imię brzmi, to jest fantastyczne. Garrincha. Ikona, paczka ikony, może być tu coś dobrego. Makelele. Nie wiem, jak go ocenić. Taki sposób piłkarski w graniu. Wiem, że grał w Chelsea na pewno, oglądałem jego mecze. Ale nie mogę o nim powiedzieć za dużo, ponieważ nie znam go takiego dobrego piłkarza jak z tych czasów na przykład. Garrincha, nie no, to jest zawodnik po prostu fenomenalny. Jeśli chodzi o wszystkie względy, szybki, drybler. No to jest jednak naprawdę coś pięknego. Jest Chirivella, uhu! Chirivella, kim pan jest, panie Chirivella? Wow, 9782. A ty? 978, okej. Ja wam nie mówiłem, ale dzisiaj w FIFA 20 zrobiłem SBC. Dosyć szalony SBC, ponieważ przepaliłem Dybale UCL 88 oraz Taarabta 88 Flashback oraz Bruno Fernandesza i historię Team of the Week Kolasinaca. I zrobiłem z tego skład 84 i ocenę 80 na Nika Pope z karty urodzinowej 87. Fantastyczny bramkarz, wszystko broni, więc ja jestem zadowolony. I teraz sobie Garrincha. Garrincha, błagam! Błagam Brazylijczyków. Garrincha! Garrincha. W ogóle wy to widzieliście? Garrincha tu nie było. Jakbym go do składu nie wstawił. O co chodzi? What the hell? Co to ma być w ogóle? Przecież Garrincha tu nie było. To jest zepsute. To jest dziwne, ile Garrincha kosztuje, żebym mógł go kupić. Odkupić winy. Nie no, nie będę 14 milionów na niego wydawał bez przesady. Nawet Ronaldinho jest tańszy, widzicie? Messi 3 miliony, ale ten będzie droższy. Matko Boska, kto go wystawia za takie ceny? Słuchajcie, robimy Messiego SBC 97. Tak postanowiłem. Panie Lionelku, pan się nie ukrywa. Teraz trzeba będzie go znaleźć. O, dwa ukończyłem.
I tak to wygląda. Tutaj coś zacząłem. Ale dobrze, robimy to, musimy to zrobić, widzowie. Musimy to zdecydowanie zrobić, żeby mieć to już jak najbardziej za sobą. Torreiro, ile ja mam Torreiro? Torreiro. Torreiro. No, bardzo trudne. Barcelona, drużyna tygodnia. Z drużyną tygodnia będzie trudno. Ponieważ ja nie mam nikogo z drużyny tygodnia. Tak, tak prawie. Czy mam kogoś z drużyny tygodnia? Nie. Naprawdę. Słuchajcie, może dzisiaj jeszcze pójdą dwa filmy. Ten był z Pack and Playa i pójdzie jeszcze następny z właśnie tego SBC Messiego, którego teraz robię. Może tak być, słuchajcie. Lopez i Albiol. Okej, spokojnie. I kogo by tu jeszcze wstawić? No nie wiem, Evans. Idealnie, idealnie wszystko oczywiście. Mamy to, słuchajcie, w następnym odcinku SBC o Messiego. Będziemy to robili. Ten odcinek powinien pojawić się dzisiaj. Ja dzisiaj go nagram. Siemanko, moi widzowie.